Siemanko, witajcie z powrotem na kanale Diavoli RossoNeri. Ja nazywam się Bartek i chciałbym sprecyzować y, jedną rzecz, której no, może nie do końca dało się zrozumieć z mojego filmiku dzisiaj, który wrzuciłem dzisiaj rano, to, że można było tam jakby zrozumieć, że jakby ja jakbym się cieszył, że Gigio odchodzi, to nie o to chodzi, że ja się cieszę, że on odchodzi. Znaczy odchodzi, jeszcze został mu miesiąc kontraktu, ale no jak ściągasz e, takiego bramkarza jak Mike Maignan za piętnaście milionów i oferujesz mu trzy miliony rocznie, także nie sądzę, żeby, że ściągasz drugiego bramkarza za tyle. Milan nie jest takim klubem, co wydaje takie pieniądze za rezerwowych zawodników. Bardziej mi chodzi o to, że no absolutnie Gigio to jest talent, czysty talent. To będzie najlepszy bramkarz na świecie. Zobaczycie, to nie ma co do tego dwóch zdań, ale i tam, gdzie jest, yy, za, może zawdzięczać przede wszystkim sobie, bo jest genialny i tego mu nikt nie ujmuje, tylko że no, z drugiej strony też Milan dał mu szansę. Milan ściągnął go w wieku, jak on miał czternaście lat, za dwieście pięćdziesiąt tysięcy euro. Yy, jeszcze pamiętam właśnie takie zdjęcia, jak on jeszcze z naszym starym dyrektorem sportowym, z Gallianim, ma takie zdjęcie, jak przychodzi do Milanu, po prostu to było cudowne. I mógł, mógł być symbolem tej drużyny i chciał na początku na taki symbol się, sam się promował na taki symbol, jakieś całowanie, że on jakim nie jest kibicem Milanu. Nie oszukujmy się, piłkarze jak Paolo Maldini, mm, Totti, a, Alessandro Del Piero, Javier Zanetti, takich piłkarzy już nie ma. Nie ma takich piłkarzy. Nie oszukujmy się, teraz to jest zupełnie coś innego, już nie ma tego romantyzmu w piłce nożnej. Także ja, ja rozumiem, piłkarz to jest piłkarz, nie musi się kreować, znaczy nie musi... Jak nawet jak ktoś przyjdzie do Milanu i za dwa lata pójdzie sobie do Interu, do Juventusu, mam to gdzieś. Niech sobie idzie, to jest jego zawód, no też ma do wyżywienia rodzinę, ale nie całuj koszulki, nie mów, jaki ty to jesteś milanista, a później robisz takie rzeczy, no bo to nie jest, to nie jest fair. No jednak ja rozumiem, że on tam gdzie jest, zawdzięcza tylko sobie, bo ma talent, ale też dlatego, że Milan w niego uwierzył. Niedużo klubów da ci e, jakby zadebiutować w Serie A w wieku szesnastu lat. No nie oszukujmy się. I dzięki temu też wskoczył jako podstawowy bramkarz e, Włoch za Buffona, także no tutaj jednak Milan z jednej strony mu pomógł, on, jego talent i myślę, że ta jego niewdzięczność, to jego, że on nie ma własnego zdania, zero charakteru. Jakby on miał tyle charakteru, co pokazuje na boisku, bo jednak patrzeć na niego na boisku, tak nawet Emocje, po prostu drze się, motywuje, to jest super, to jest super. Jakby on dwa procent z tego pokazał, jakby jak przychodzi już do kontraktu, on zawsze się zasłania tym swoim agentem, jest po prostu niewdzięczny. Milan ta, w tych czasach, y, gdzie on już zarabia siedem milionów, Milan mu zaproponował osiem, jeszcze podwyżka, gdzie takie kluby jak Inter, który wygrał e, lo Scudetto, e, są campioni d'Italia i zazwyczaj w takich sytuacjach się daje podwyżkę piłkarzom, to oni im zaproponowali obniżkę. Milan jeszcze mu chciał dać więcej pieniędzy, to on, nawet nie było rozmów, bo on nie wie, czy będziemy grali w Champions League. Właśnie dlatego jestem na niego najbardziej zły, bo się kreował na jakby symbol tej drużyny. Symbolem tej drużyny to byli tacy, jak nawet oglądałem ostatnio, jak Szewczenko się wypowiadał, on był tak ucieszony, jak Milan po niego się zgłosił, że on ta, taki był szczęśliwy, że on nawet nie wiedział, za ile będzie grał. On nawet nie spojrzał na pierwszą stronę kontraktu, gdzie były liczby, ile będzie zarabiał. Alessandro Nesta to samo. Ostatnio mówił, że jak Milan ci proponuje przedłużenie kontraktu, to ty już dziękuj. To nie jest tak, że... Ja rozumiem, że Milan teraz to nie jest Milan wtedy, co grali Szewczenko i Nesta, ale przynajmniej się nie, nie kreuj na takiego, bo jak nim nie jesteś, no to... I nikt do ciebie nie miałby pretensji. Dlatego nie zrozumcie mnie źle. Z punktu piłkarskiego, że tracimy takiego bramkarza, szczególnie za zero, jest mi super przykro, ale myślę, że Milan podjął super decyzję. Piłkarze przychodzą, odchodzą, klub zostaje. Ja się pogodziłem z odejściem takich piłkarzy jak Ricardo Kaká. Ja się pogodziłem z odejściem Andrzeja Szewczenko. Ja się pogodziłem, kiedy Paolo Maldini kończył karierę. Damy radę. Damy radę i bez Donnarummy. Szczególnie dlatego, że bierzemy też super bramkarza. Myślę, że Maignan pokaże to, co pokazywał. Wystarczy, żeby pokazywał to, co pokazywał w Lille i jesteśmy jakby w domu. I też nie oszukujmy się. Ma dwadzieścia pięć lat, jak będzie teraz zarabiał trzy miliony, nawet jak za te trzy cztery la-, trzy cztery lata, jak mu skończy się kontrakt, przyjdzie po podwyżkę, no to dasz mu, mu pięć milionów, jak Milan będzie grał regularnie w Champions League i jak, jak, jak zasłuży. A jak teraz Donnarumma chciał dwanaście milionów, jeszcze kontrakt na dwa albo na rok, To ty sobie chyba, to, to są jakieś żarty. No i to co? Ja ci dam teraz dwanaście milionów i ty za rok mi wrócisz swoim prokuratorem, żeby, znaczy z agentem. Yy, I co? Ile będę miał ci dać? piętnaście? A pamiętajmy, że do tego dochodzą podatki. To nie jest tylko, że klub on kosztuje tyle, on kosztuje klub dwa razy tyle później. Ja te pieniądze wolę dać Maignanowi i zapłacić za, za fajnego jakiegoś napastnika i... O, właśnie jeśli chodzi o to, napiszcie, kogo widzicie jakby dziewiątkę Milanu. Ja też mam parę pomysłów, zobaczymy, może, może uda nam się zrobić jakąś fajną konwersację na ten temat. Następny Hakan, Hakan do wyrzucenia, też mam na jego miejsce już paru, chcę wiedzieć, jaką wy dziesiątkę i dziewiątkę najbardziej widzicie w Milanie. Także to by było na tyle, dziękuję bardzo i do następnego.